W Elis dbamy o Twoje bezpieczeństwo. W sytuacjach wymagających szczególnego nadzoru odzież naszych klientów odbierana jest bezpiecznie w specjalistycznych workach, które ulegają całkowitemu rozpuszczeniu podczas prania. Po odebraniu kontrolujemy i weryfikujemy odzież na każdym etapie jej czyszczenia i dezynfekcji. Profesjonalne suszenie mechaniczne w wysokich temperaturach daje użytkownikom gwarancję bezpieczeństwa w pracy. Świadczymy usługę impregnacji mat podłogowych roztworem z nanocząsteczkami srebra, tym samym eliminując do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent bakterii i grzybów. Dzięki czystym mikrobiologicznie mopom wielokrotnego prania ograniczamy ryzyko zachorowań oraz ilość generowanych odpadów. Bezdotykowy dozownik mydła w pianie uruchamiany przez ruch ręki bezpiecznie podaje porcję mydła. Podajnik ręczników papierowych po wykryciu dłoni pod urządzeniem dostarcza porcję ręcznika. Papier o specjalnej fakturze zapewnia przyjemne, higieniczne i skuteczne osuszenie rąk. Bezdotykowy dozownik płynu do dezynfekcji rąk usuwa bakterie i wirusy. Testy laboratoryjne wykazały, że płyn usuwa do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent bakterii. Elis to także bezpieczny serwis. Dla bezpieczeństwa klient bezdotykowo potwierdza dostawę za pomocą innowacyjnego systemu Elis Smart Pass przy użyciu indywidualnej karty lub naklejki. Potwierdzenie generuje e-mail, który zawiera niezbędne dane. W e-mailu załączony jest elektroniczny dowód dostawy, który zastępuje jego papierową formę. Wszystkie informacje o dostawach dostępne są na platformie elektronicznej.